Witam serdecznie, z tej strony RavSkorpion, a dziś pokażę Wam, jak zacząć grę na Darkonii. Po pierwsze, powinniście dokładnie przeczytać regulamin. Regulamin jest po prostu priorytetową kwestią. Gdy już go przeczytacie, wchodzicie na forum, rejestrujecie się. Gdy już się zarejestrujecie, ja tutaj się zaloguję, już zarejestrowany jestem. Wchodzicie, strona główna, podaję na whitelistę i robicie po prostu nowy temat. W nowym temacie musicie wypełnić swój nick. Oczywiście podczas rejestracji musicie mieć dokładnie taki sam nick podany, jaki będziecie mieli w grze. Nazwa tematu też powinna zawierać po prostu wasz nick. Wiek? No, teoretycznie taki, jaki macie. Od jakiej wersji Minecrafta gracie, o ile w ogóle pamiętacie. Kilka zdań o sobie. No najlepiej, żeby to było więcej niż 2-3 zdania. No i oczywiście, czy akceptujecie regulamin. To jest dosyć ważna kwestia, abyście naprawdę go dokładnie przeczytali. Następnie wysyłacie i czekacie na akceptację. Po zaakceptowaniu waszych kart możecie ze spokojem wejść na serwer. Gdy wasze podanie, które złożyliście na forum, zostanie zaakceptowane przez administrację i zostaniecie dodani do whitelisty, pojawicie się na serwerze dokładnie w tym miejscu na spawnie. Gdy w czasie gry będziecie mieli dużo bruku na zbyciu, to możecie oczywiście skorzystać z budynku, który macie tutaj przed sobą. Na czym polega ta cała zabawa? Wchodzicie do środka, cały czas przed siebie, tu pojawia się NPC. Na tego NPC klikamy prawym klawiszem myszki i wpisujemy bez slasha na początku słowo skup. Po tym pojawi się u nas taki pasek, gdzie możemy po prostu sprzedawać dany item za daną cenę. Wystarczy po prostu raz kliknąć. Teraz jak widzicie, sprzedałeś 100 z bruku za 15 jacusiów. Więc stan konta sprawdzamy oczywiście wpisując money. Wtedy pokazuje, ile dokładnie macie pieniędzy. Ok, teraz idziemy przed siebie. Jak jeszcze można tutaj zarobić? Oczywiście stawiając swój własny sklep i sprzedając itemy, które zdobędziemy podczas gry. Może przedstawię tutaj najpierw mój sklep, jak to wygląda. Wystarczy po prostu postawić taką oto tabliczkę. Jak zrobić, żeby powstał nasz własny sklep? Po pierwsze, musimy mieć tabliczkę oraz wybrany przez nas item, który chcemy sprzedawać. W tym wypadku to będą strzały. Strzały mają numer 262, co musimy zapamiętać. Każdy item ma swój dokładny numer. I teraz tak, stawiamy w wybranym przez nas miejscu, gdzie chcemy, aby gracze kupowali od nas jakieś itemy i wpisujemy, w pierwszej linii na samej górze wpisujemy trade.
Słowo trade. Następnie wpisujemy, za jaką cenę chcemy sprzedawać wybrany przez nas item. W tym wypadku będzie 10 jacusiów. Następnie wpisujemy, ile za jedno kliknięcie na tabliczkę naraz kupi dany gracz za te 10 jacusiów. Czyli wykupi ode mnie jedną strzałę za 10 jacusiów. W tym wypadku by było na przykład, że 12 strzał za 10 jacusiów kupi. Czyli tak, robimy jedną strzałę za 10 jacusiów i teraz strzały mają numer 262. Czyli wpisujemy 262, następnie dwukropek i teraz ile z naszego ekwipunku wkładam strzał do tego znaku, aby można było je kupić z naszego sklepu. Czyli na przykład miałem tutaj, widzicie, mam 14, czyli włożę 10 do sklepu na sprzedaż. Następnie tutaj wpisujemy swój nick i robimy down. Jak widzicie, zniknęło mi tutaj 10 strzałów, zostały tylko 4 i tu można ze spokojem to kupić. Każdy gracz, który będzie kupował te strzały, klikając na to prawym klawiszem myszki, tutaj za tym zerem w drugiej linijce pojawi się nam ilość, ile zarobiliśmy jacusiów, na przykład, ile pieniędzy. Następnie musimy podejść do tej tabliczki, my, i klikamy prawym klawiszem myszki, aby odebrać te pieniądze. Tak jak widzicie, nie ma nic do pobrania z tej tabliczki. Jeżeli tu były jakieś pieniądze, po prostu prawym klawiszem myszki jako właściciele tego sklepu, tak to jest napisane, byśmy pobierali te pieniądze na swoje konto. To by było wszystko. Powodzenia!